Z panem premierem Kosiniakiem-Kamyszem, generałem Sokołowskim, generałami, oficerami, żołnierzami Wojska Polskiego, a także witamy serdecznie naszych sojuszników, którzy biorą udział w tych wielkich manewrach, które są reakcją i stanowczą odpowiedzią na manewry, które toczą się za wschodnią polską granicą, manewry Zapad z udziałem rosyjskich i białoruskich wojsk. Jest rzeczą bardzo ważną w tych trudnych i krytycznych czasach, aby świat widział, jak NATO i jak Polska są przygotowane do różnych scenariuszy i do różnych zagrożeń. My dzisiaj jesteśmy tutaj w Ustce, gdzie dojdzie do takich bezprecedensowych ćwiczeń. Będzie pierwsze strzelanie takie bojowe patriotów. W użyciu będą także HIMARSy. Pan premier jeszcze będzie mówił więcej na temat tych technicznych możliwości, jakie będą tutaj ćwiczone i prezentowane. My po raz pierwszy w historii też będziemy organizowali te ćwiczenia z użyciem systemu, zintegrowanego systemu zarządzania walką. To brzmi tak dość hermetycznie, no ale dość powiedzieć, że tylko Stany Zjednoczone i Polska w tej chwili ćwiczą tego typu możliwości. Dla nas jest to bardzo ważne, bo ten zintegrowany system umożliwia pełną koordynację zarówno obrony powietrznej, działań na lądzie, pozwala także na zintegrowanie naszych działań z całym kompleksem rozwiązań, który nazywamy Tarcza Wschód, więc ma bezpośredni wpływ na nasze bezpieczeństwo od strony wschodniej granicy. Żelazny Obrońca, bo taki kryptonim noszą te ćwiczenia i Jesienny Ogień, te ćwiczenia są częścią tych manewrów, angażują dziesiątki tysięcy polskich żołnierzy. Tylko dzisiaj ponad 18 tysięcy żołnierzy zaangażowanych jest bezpośrednio w ćwiczenia. Od początku tych ćwiczeń brało w nich udział ponad 60 tysięcy żołnierzy. I w przygniatającej większości mówimy o polskich żołnierzach. W tym samym czasie odbywają się manewry także z udziałem polskich żołnierzy. Na Litwie, Łotwie, tam wojska sojusznicze, litewskie, łotewskie, ale także kanadyjskie, niemieckie i jak powiedziałem polskie między innymi, to w sumie blisko 30 tysięcy żołnierzy. Polacy także uczestniczą, polscy żołnierze, w ćwiczeniach na szwedzkiej Gotlandii, z udziałem oczywiście też szwedzkiego sojusznika. To pokazuje, Nie tylko skalę tych manewrów, więcej powie o tym też pan premier, także zaawansowanie techniczne na najwyższym światowym poziomie tych manewrów, ale to pokazuje także stopień mobilizacji politycznej całego NATO. Chciałem tutaj bardzo podziękować naszym sojusznikom, przede wszystkim ze Stanów Zjednoczonych, także z krajów europejskich. Wszyscy tutaj solidarnie działamy na rzecz zdolności obronnych NATO. Trzeba to jeszcze raz bardzo mocno podkreślić. Te ćwiczenia, tak jak cały Pakt Północnoatlantycki, mają charakter obronny i są odpowiedzią na agresywne manewry po drugiej stronie granicy. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. I dla nas bardzo ważne jest, żeby i potencjalni przeciwnicy, i wszyscy sojusznicy widzieli, że jesteśmy przygotowani do działań i to na tym jakby najbardziej, na najwyższym stopniu komplikacji technicznych. Tak jak powiedziałem dzisiaj, to te ćwiczenia, niektóre z tych ćwiczeń będą miały charakter bezprecedensowy. Chcę także poinformować, że jutro z inicjatywy pana premiera rząd podejmie decyzję o uruchomieniu programu Orka. Długo czekaliśmy na to. Jutro przyjmiemy uchwałę rządu, która zobowiązuje do końca tego roku do zakupu łodzi podwodnych. Mówię o tym programie Orka, o którym było tak głośno. Wszystkie oferty zostały przebadane, są precyzyjnie wypunktowane, a teraz polski rząd podejmie ostateczną decyzję, kto będzie naszym ostatecznym partnerem w tym programie. Nie będę już dzisiaj epatował tymi liczbami. Wiecie dobrze, ile inwestujemy w obronę, a nam bardzo zależało na tym, wiecie państwo, żeby jakby jak najwięcej realnej oceny tego, co się dzieje z polskim systemem obrony, z naszymi możliwościami obronnymi, żeby nie oddawać tego ani naszym przeciwnikom jako pole do dezinformacji, też żeby amatorzy nie rozstrzygali o tym, co jest potrzebne, co nie jest potrzebne. Dzisiaj miałem odprawę wspólnie z premierem Kosiniakiem-Kamyszem, z naszymi generałami. I jeszcze raz potwierdziłem, to wojsko decyduje o tym, jak wyglądają zakupy, jak wyglądają konkretne decyzje dotyczące i technologii, i konkretnego sprzętu, ćwiczeń. Żaden cywil nie będzie się w to wtrącał. Naszym zadaniem jest pełne wsparcie polityczne i zapewnienie, że całe państwo polskie, cały naród polski jest dzisiaj z polskimi żołnierzami, z polskim wojskiem, niezależnie od sytuacji. Podziękowałem generałom i dziękuję także w naszym imieniu wszystkim żołnierzom, którzy są zaangażowani i w ćwiczenia, ale także w te akcje, które miały miejsce w ostatnich dniach, za gotowość do podjęcia trudnych decyzji. My bierzemy za te decyzje pełną współodpowiedzialność razem z całym rządem i z całym państwem polskim. I ponieważ nie przewidzieliśmy pytań, informacja, jak wiecie, był ten incydent z dronem. Otrzymaliśmy wieczorem informację od policji o O zatrzymaniu, neutralizacji dronu i zatrzymaniu obywateli. Informacja nie była do końca ścisła. Jak już Państwo wiecie, dzisiaj rano o tym informowaliśmy. Zatrzymano obywatela Ukrainy i obywatelkę Białorusi. Policja prowadzi dalej dochodzenie i ten incydent zostanie w każdym wymiarze wyjaśniony, tak aby wykluczyć wszystkie też możliwe interpretacje i żeby poznać prawdę, co było źródłem tej niezamierzonej lub zamierzonej prowokacji z użyciem drona nad budynkami rządowymi i prezydenckimi. Dziękuję bardzo, panie premierze.
Dziękuję, panie premierze. Szanowni państwo, mamy wspaniałych żołnierzy, mamy wspaniałe wojsko. Jesteśmy trzecią co do wielkości armią w Sojuszu Północnoatlantyckim, ale żeby być na podium w zdolnościach operacyjnych, potrzebne są takie ćwiczenia jak to dzisiaj w Ustrze. Ćwiczenia ze strzelania pierwszy raz w historii Polski na polskiej ziemi z systemów Patriot. Budujemy wielowarstwową obronę powietrzną. Zaczynamy od tego bardzo krótkiego zasięgu, program Pilica Plus, później program Nary i wreszcie program Wisła. Dwie fazy programu Wisła, które są realizowane. Bardzo ważnym elementem był zakup w ubiegłym roku systemu IBCS, systemu, który jest mózgiem operacyjnym całej obrony powietrznej. Jest zintegrowany, Polska jest jedynym na dzień dzisiejszy poza Stanami Zjednoczonymi użytkownikiem tego systemu. Dzisiejsze ćwiczenia mają pokazać zdolności do operowania, integracji, ale też prowadzą do pełnej certyfikacji wojsk odpowiedzialnych za obronę powietrzną państwa polskiego. Zarówno strzelanie z Patriotów, jak również zestawy Homar K, Homar A będą dzisiaj tutaj w użyciu. K9, Kraby, na innych poligonach cały pozostały sprzęt, Abramsy, wszystkie inne jednostki sprzętu wojskowego we wszystkich rodzajach sił zbrojnych. W ćwiczeniach Żelazny Obrońca biorą udział zarówno wojska lądowe, siły powietrzne, marynarka wojenna, wojska obrony terytorialnej, wojska specjalne. Zabezpiecza to żandarmeria wojskowa przy udziale służby wywiadu i kontrwywiadu wojskowego. Wszystkie jednostki są zaangażowane, ale nie zmienia to prowadzonych przez nas operacji. Chciałbym zapewnić, że operacja Bezpieczne Podlasie, w której zaangażowanych jest około 5000 żołnierzy każdego dnia. Operacja związana z bezpieczeństwem na Bałtyku, Bezpieczna Zatoka, jak również Baltic Sentry, sojusznicza operacja, którą pan premier Tusk zainicjował w Sztokholmie kilkanaście miesięcy temu. Operacja Wschodnia Zorza do ochrony granicy państwa polskiego, ochrony przestrzeni powietrznej na wschodzie, zainicjowana przez nas w ubiegłym roku, która taki efekt dała w postaci oddziaływania na obce statki powietrzne, które tydzień temu znalazły się w dużej liczbie nad Polską, polskiej przestrzeni powietrznej. O te wszystkie operacje są cały czas prowadzone. Ćwiczenia Żelazny Obrońca i Jesienny Ogień, te, które są realizowane dzisiaj w Ustce, nie zaburzają harmonogramu pracy wszystkich innych jednostek wojskowych. Chcemy też jasno i wyraźnie powiedzieć o tych zagrożeniach, które płyną z jednego kierunku, żeby tutaj nikt nie miał żadnej wątpliwości. Ta dyskusja, która toczy się na świecie o dronach, które naruszyły polską, rumuńską, a nie tak dawno naruszały litewską, łotewską, estońską przestrzeń powietrzną, o samolotach, które naruszają przestrzeń powietrzną nad Bałtykiem, nad wodami terytorialnymi. U nas, u naszych sojuszników bardzo dużo też tych naruszeń przestrzeni powietrznej nad krajami skandynawskimi. Wszystkie te działania są prowadzone z jednego kierunku. To Federacja Rosyjska odpowiada za drony wysłane na Polskę tydzień temu. To Federacja Rosyjska ponosi pełną odpowiedzialność za wszystkie skutki, które wywołuje działanie na Ukrainie i w otoczeniu, w krajach sojuszniczych NATO. Ta integracja ćwiczeń, które odbywają się w rejonie Morza Bałtyckiego, pokazuje, że w tym obszarze zjednoczenie państw NATO jest na najwyższym poziomie. To są ćwiczenia sojusznicze z ważnym udziałem naszych partnerów amerykańskich, z użyciem ich sprzętu również wojskowego, który razem z naszym sprzętem jest zintegrowany, jest kompatybilny i to jest niezwykle ważne w działaniach operacyjnych państw sojuszniczych. Odpowiedź na tą prowokację, naruszenie przestrzeni powietrznej państw NATO, bo to nie jest tylko naruszenie Polski, ale to jest naruszenie przestrzeni powietrznej europejskiej, natowskiej, Sojuszu na rzecz Bezpieczeństwa. Jest bardzo silna po uruchomieniu artykułu 4. Operacja Wschodni Strażnik, Eastern Sentry, została aktywowana przez generała Grynkiewicza. Dzisiaj rano na Komitecie Bezpieczeństwa odebraliśmy kolejne meldunki od generała Kukuły o państwach, które się angażują. Dziękujemy Francuzom, którzy już wysłali swoje Miraże. One już miały swoją pierwszą operację wykonaną w minioną sobotę. Wciąż są obecne wojska Królestwa Niderlandów, siły powietrzne operujące nad terytorium Polski. Przygotowują się Norwedzy, są deklaracje ze strony Danii, Szwecji, Wielkiej Brytanii, Włoch, Niemiec. Republika Czeska w trybie pilnym przekierowała bardzo dobrze nam znane zespoły obsługujące śmigłowce, które pomagały w trakcie powodzi, ratując życie ludzkie, a teraz już są w miejscach swojej stałej dyslokacji na terytorium Polski, gotowe do sojuszniczego działania. To pokazuje, że jest jedność NATO, to pokazuje, że to, co było celem Federacji Rosyjskiej, brak odpowiedzi, podzielenie społeczeństwa, rozbicie sojuszu, nie zostało osiągnięte, wręcz efekt został przeciwny. Bardzo szybka reakcja, rzadko się zdarza uruchomienie artykułu 4. Kilkanaście lat temu miało to miejsce w Turcji. Później wielokrotnie państwa niektóre próbowały uruchomić artykuł 4, ale nie było jedności w sojuszu, która jest konieczna do aktywowania różnych operacji. Tutaj nie mieliśmy z tym problemu. Po wniosku skierowanym przez pana premiera, po tych działaniach dyplomatycznych i prezydenta, rządu i wszystkich zainteresowanych, które są działaniami wspólnotowymi w jednym kierunku, ta operacja została aktywowana. Odpowiedzialność za tą prowokację ponosi Federacja Rosyjska. My jesteśmy z polskimi żołnierzami, ze wszystkimi ich decyzjami, z wielką ich odwagą i determinacją do obrony przestrzeni powietrznej nad Polską i podnoszenia swoich umiejętności i kwalifikacji w ćwiczeniach dywizyjnych, które pierwszy raz od wybuchu pełnoskalowej wojny na Ukrainie zostały zarządzone dla 18. Żelaznej Dywizji, która jest głównym aktorem tych działań na teatrze ćwiczeń, który rozgrywa się dzisiaj na terytorium Polski. Będziemy tutaj bardzo zdecydowanie odpowiadać na wszelkiego typu prowokacje. My i nasi sojuszniczy, dowództwo Sił Połączonych w Brunssum jest o wszystkim informowane. Jesteśmy w stałym kontakcie z kwaterą główną NATO, z głównodowodzącym generałem Grynkiewiczem, jak również sekretarzem Sojuszu Północnoatlantyckiego Markiem Rutte. Wszystkie te działania są skoordynowane również w ramach operacji funkcjonujących na terytorium Rzeczpospolitej. Dzisiejszy dzień to krok milowy we włączenie w zdolności operacyjne kolejnych jednostek sprzętu, zarówno HIMARSów, jak i wyrzutni Chunmoo, które wejdą już niedługo w pełnym zakresie na stan operowania przez Wojsko Polskie. Nie stan tylko posiadania, ale operowania przez Wojsko Polskie i integracja systemu obrony powietrznej, który jest jednym z największych inwestycji w historii polskich sił zbrojnych. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Dziękujemy.